No to dzień dobry w ten piękny dzień. Teraz będzie film, na który wszyscy czekali. Długo wstrzymywany. W sumie ja się wstrzymywałem z filmem, z filmami, z vlogami, bo czekałem <laughs> na Rudego.
Jestem!
<laughs>
Przyleciałem do Zanzibaru. Cały zdrowy, ale wkurwiony. Bo mnie wyruchali murzyni na sto dolarów.
sto dolarów.
one thousand dollars.
one hundred dollars.
Ta, hundred.
Yeah.
Exactly.
It's really ruining your English, my friend.
Exactly.
No i co teraz będziemy robić, Seba?
Teraz generalnie będziemy robić to, że z tych spodni zajebistych, zajebistych spodni będziemy robili spodenki. Bo generalnie mam spodenki tylko takie, a muszę mieć spodenki z...
Tylko do sportów walki, no.
Tak, a muszę mieć spodenki z kieszeniami, bo kieszenie tutaj są bardzo potrzebne. Można sobie jakieś dokumenty schować, telefon czy coś. A te spodenki nie mają kieszeni. I mam tylko jedne spodenki. Więc muszę coś ogarnąć i ogarnę to właśnie tymi nożyczkami do strzyżenia włosów.
Do brody mojej.
Do brody. Dobra, no to chodź.
<laughs> Jak widać, dawno nieużywanych.
Widzisz?
<laughs> Co, ugryzie cię zaraz ten pies.
Nie, psy mnie lubią.
Patrzcie, w ogóle mieszkamy w najgorszym miejscu, jakie... W sumie wygląda to ładnie. W sensie jest dosyć cozy. Ale w gorszym miejscu nie spałem, jeżeli chodzi o... E, jeżeli chodzi tutaj o, o Zanzibara, trochę się szlałem po tych miejscówkach.
A ja? Ja generalnie spałem w gorszych miejscach i dla mnie to miejsce jest super, tylko żeby tu nie było tak duszno.
Jest strasznie, wiesz, to jest, jest straszna wilgoć.
Jest kuchnia. Jest fajna kuchnia, tak klimatycznie nawet, ale wilgoć jest, no.
Jest okropna wilgoć.
Dobra, niszczymy teraz, niszczymy teraz spodnie z renomowanej śląskiej firmy Coltex.
Coltex, o.
Coltex, którą w zasadzie i polecam, i nie polecam. Akurat te, pro, te, te spodnie są spoko, e, ale inne nie, tylko te. No dobra, nie, będę, nie będziemy tutaj robić lokowania produktu, bo po co? Nikt nam za to nie płaci, prawda, Beata? <laughs> Pozdrawiam cię serdecznie!
<laughs>
Generalnie powinienem to ubrać, nie?
Ogólnie to po prostu ja bym to zrobił tak, jak ja obcinam wszystkie swoje bluzki, czyli po prostu składasz je na pół, tak żeby było symetrycznie i tniesz.
Czyli jak?
Bo Sebastian jest ogólnie zajebisty i do Afryki nie, nie ma krótkich spodenek.
Aha, to jest... No mam jedno tylko. Dobra, no ale tu... A mogę wyciąć tak? Tak by też było ok, nie?
Wytnij, takie modne będą, no po szwie pojedź. Dalej, lecisz, mordo.
Dobra, no to, no to lecimy.
Ciach, ciach, ciach.
Dobra, to robimy tak. Po szwie, czyli hop, pierwsza dziura.
<laughs>
Jest kontakt.
Kontakt przód.
Dobra.
<laughs>
Ten kontakt przód to chuj, kontakt tył jest przejebany.
Najgorzej, te, jak jest kontakt tył, to trzeba uważać, no.
I to trzeba uważać, no.
Na szczęście nie jesteśmy w Tajlandii.
<laughs>
<laughs>
Jesteśmy na Zanzibarze. Zanzibar. This is really gorgeous place. Amazing people. Black people. Nie? Jest zajebiście.
Tak, jest super.
Dobra, i teraz nie wiem, jak to z tym zrobić. Ej, mi się to będzie szczympić.
Będzie modne.
Będę, będzie z... O kurwa, stary patrz. Jaki przeskok. <laughs> O tyle. <laughs> No dobra, zrobimy tak. Nie jedziemy po środku, zrobimy to przez środek. O, pyk. Mamy jedną nogawicę zjebaną. Teraz druga. O, tu jest. Ja się tu ciąć.
<laughs> A gdzie, Sebastian, zakładasz stazę taktyczną?
<laughs> Przy, przy kruchu.
<laughs>
Jak najwyżej i jak najciaśniej.
O, no i widzisz, to wiesz już, gdzie, gdzie spodnie sobie uciąć. <laughs>
<laughs> Ja mam tylko zrobić spodenki, nie majtki. Dobra. Drugi kontakt.
Ty już wiesz tam.
Tniemy. Tniemy i jedziemy, nie ma czasu.
Jedziemy, jedziemy, za chwilę to będzie gorko i żarko. Dobra, Sebastian, idź się złamać, idź na zrzut, ubieraj się w spodenki i ciśniemy.
Idę się złamać. Idę się złamać.
No to kochani, my właśnie trafiliśmy do mister K H, czyli chyba najbardziej hyperską, wyhypowaną kawiarnię na plaży w całym Paje, ale w sumie kawa faktycznie jest dosyć smaczna. Jest Sebastian, który jest na plaży. Jak tam, Seba?
Jestem na plaży, jest fajnie. Generalnie jeszcze jestem blady, nieopalony i pewnie, pewnie jutro będę czerwony, ale użyłem filtru pięćdziesiątki kupionego w Polsce, więc myślę, że będzie dobrze.
Cieszę się, że zabrałeś film, stary. Jak, jak pierwsze wrażenie?
E, czuję się w zasadzie jak na wsi.
Jak, jak w kryminale.
Generalnie, bo znaczy tak, bo to o tym jeszcze pogadamy w ogóle, bo moje pierwsze skojarzenie tutaj, jak wysiadłem w tej wiosce, to było, że czuję się w zasadzie jak w domu, czyli jak w kryminale, bo tu tak jebie kryminałem. W ogóle taki sam odór, taki sam zapach. Jeżeli ogląda nas ktoś z oddziałowych, no to po prostu tutaj na Zanzibarze jest tak samo jak na oddziale. Więc każdy oddziałowy będzie się tu czuł jak u siebie na oddziale.
<laughs>
Więc za...
Jak w domu, jak w domu.
nic, tylko przylatywać, przyjeżdżać.
<laughs>
Także no, naprawdę, naprawdę jest dobrze. W ogóle jeszcze jedna taka sprawa. Wczoraj e, był odpalony telewizor, e, przy czym? Przy, generalnie gdzieś na ulicy był odpalony telewizor i były osoby, które po prostu sobie na ten telewizor patrzały, jakiś mecz oglądały. I generalnie się śmiałem, bo to tele, telewizor kadzienny generalnie był. Jak w oddziale też dostajecie telewizory kadzienne, to to był telewizor kadzienny wiejski. Także mega sprawa, jeżeli jeszcze raz będzie coś takiego, to na pewno to nagramy.
No to moi drodzy, jesteśmy, przyjechaliśmy w sumie z Sebastianem do pracy Małgorzaty. Małgorzata skończy pracę, to popłyniemy sobie łódką, bo taki jest plan w ogóle sprawdzić e, możliwości w ogóle biznesu z łódką tutaj, czy, e, czy jak to będziemy sobie działać, e, bo jak wiecie, no ja tutaj już zostaję i jest kilka fajnych pomysłów. Tak jak z Sebastianem działaliśmy sobie właśnie z warsztatami dla mężczyzn, tak tutaj właśnie przenosimy całe, e, całe przedsięwzięcie, dlatego też Sebastian tutaj jest, bo będzie mi pomagał, będziemy razem tworzyć fajne materiały, żebyście mogli zobaczyć, co będziemy robić tutaj. E, aktualnie jesteśmy w tym słynnym The Rock. Tutaj nagrałem w ogóle drona ostatnio na vlogu, ale cały vlog poszedł mi się ten do kosza, bo karta mi się zdupcyła, ale puszczę wam teraz te ujęcia z drona, także mam nadzieję, że wam się podobały. No a ty, Sebastian, jak się dzisiaj czujesz? Jak ci się w ogóle podoba? Pierwszy dzień, to jest twój pierwszy dzień, stary, na Zanzibarze.
Yeah, this is my first time. I, I feel great, really. Uh, this is gorgeous place, amazing place. Widzisz, mój angielski nie jest wcale taki kurwa zły, więc mogę sobie po angielsku coś tam do, dogadywać. Generalnie tak, dla polskich widzów teraz. E, bardzo ciepło, e, bardzo kolorowo, bardzo przyjemnie. E, I co, i co, i co? No i generalnie jeszcze żeśmy się nie kąpali, stary, więc musimy się okąpać. Ale wlazłem do wody i ciepła woda jest.
Myślę, że z łódki będziemy się kąpać. Może ze, z łódki, bo wiesz co, za chwilę będzie, powoli się zbliża odpływ. Tak jak widzicie, normalnie to ujęcia były przy odpływie, więc tam będzie płytko, tam będzie kilka, tam się zrobi ki-, kilka sandbanków, sandbanków, banków. Że po prostu będzie, wiesz, jest woda i będzie jakby taka plaża się zrobi tam za chwilę. Taka, takie wysepki małe jakby z piasku się zrobią i tam pewnie się wykąpiemy. Tylko uważaj na jeżowce, bo już jeden taki wpadł na jeżowce, jak robił kajtę.
Pewnie tak. Okej, nie wchodzić do czarnego, to już wiem.
Tak, na czarne nie, nie, nie wchodzi.
Na czarny wchodzi, tego czarnego tu jest dużo, stary.
No, dużo czarnego. <laughs> No ale patrz, idziemy sobie właśnie na spacer, mamy chwilę jeszcze, zanim Gocha skończy tyrę. Eee, I oczywiście dużo muzungu. No i sobie mordeczki. Patrzcie, jakie to jest fajne. O.
Eee, Makarena. <laughs> Ale fajnie, że widać, że, że chłopaki mają z tego fan. Ło. Fajnie, że widać, że chłopaki faktycznie mają z tego fan. Czy robią to po to, żeby ściągnąć turystów i na tym jeszcze zarobić? Nie wiem. E, jakby wiecie, podróżując po Afryce możecie w sumie zauważyć, że dużo rzeczy jest robionych tylko po to, żeby złapać trochę e, dolarów od, od, e, od turystów. Natomiast no, wygląda to jak, jakby faktycznie mieli fan. No i oczywiście ja również, jak inni tutaj ludzie z kamerą, jakby nagrywali jakieś małpki w zoo, co jest takie dosyć ciekawe. Staram się tego jak zawsze nie robić, ale i tak to robię, więc robię to dla was. To jest ten moment, kiedy Sebastian odkrył muszelki.
Ale zajebiste. No ale ty się dziwisz, przecież jak żeśmy chodzili po wiosce, to żeśmy kopali do butelek plastikowych i to było zajebiste, że można sobie papiorek wyrzucić i tak sobie do niego kopnąć.
Nie można, Sebastian, nie można!
Dobra, nie można, sorry. Nie można, ale zrobiłem to, przyznaję się, i czułem się zajebiście. <laughs> No taka jest prawda.
<laughs>
A tutaj odkryłem, że w ogóle można chodzić i nie kopać tylko do butelek, bo są jeszcze też muszelki. Ale patrzcie, jakie fajne.
Zbliżenie robię na muszelkę. Gdzie to jest muszelka? Jeju, ale jest muszla. Ale ty masz muszlę, stary.
No. To jest muszla.
<laughs>
Ja sobie ją zostawię i komuś spe- specjalnie podaruję, komuś, kto na to zasługuje.
Siema, Gocha.
Siema.
Nie było cię dzisiaj jeszcze w odcinku.
<laughs> Ale to uważaj, bo jak ze mną odcinek, to znowu ci zniknie.
Ale ja byłem!
Albo karta, albo aparat ci ukradną. Albo...
A, nie, nie mów tak nawet.
No ale tak to się kończy.
Sebastian jest moim upośledzonym, zaginionym bratem. Dzieckiem. <laughs> Także tego. Gdzie jesteśmy, Małgorzato?
Właśnie, czekaj, bo muszę...
Hello! Gdzie jesteśmy? Jesteśmy w... Oh, hello, Japet!
O, widzicie.
Good? Everything good?
Good, good, good.
Long time no see you. How are you?
Oh, long time no see you!
Everything's good.
Yes, everything is perfect. This is Deborah. I love Deborah.
Oh, I love you too.
<laughs>
Hi. <laughs> Good to see you.
Hello, you. Co?
No nic. Czekam.
Na co czekasz?
Jeszcze nie wiem. Na coś spontanicznego.
Jak tak z tym basenem, nie?
<laughs> Tak, nie wyłączam, nie wyłączam kamerowania.
So?
Jaki jest plan działania na teraz? Czemu tu przyjechaliśmy?
Jaki jest plan działania na teraz? Najpierw e, ja wypiję kawkę, następnie wypiję mojitko, z wami wypijemy mojitko, a potem wsiadamy na lokalną łódkę dał i e, udamy się w ocean. Tylko tutaj, tak wiecie, dziwnie to, to tutaj jest, bo tutaj jest zatoka, więc nie ma aż takiego ładnego tego oceanu, ale
No brzmi jak plan.
brzmi jak plan.
A imprezka będzie tutaj czy gdzie?
Nie, z imprezką się przenosimy w takie miejsce, gdzie mieszkałam poprzednio.
Jeszcze dalej? A wiesz, że nie mamy, a wiesz, że nie mamy benzyny w skuterze?
Ekspacki taki, ekspacki. No ale no, no, wiesz, stacja jakoś musimy dojechać do pierwszej stacji.
Zrobimy tak.
<laughs> Tak jak tirowcy.
Widzisz, że zawsze jest jakieś rozwiązanie. Musisz myśleć, że wiesz, kreatywnie.
No i dobra. Kreatywnie, kreatywnie. Dobra.
Poza tym oni zawsze mają jakąś metodę tutaj, więc jak się okaże na wiosce, że nie macie benzyny, to na bank się znajdzie jakiś lokales i po prostu nagle wyczaruje butelkę z benzyną wtedy.
Mhm. A ja niezdrowo sikam, także.
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail so.
No i jesteśmy na plaży od drugiej strony. Tam będzie, tam powinien być zachód. Jak znowu się nic nie zepsuje, to zachód powinien być fajny. To wam go nagramy. Jest na razie ciepło, jest jasno, jest super, jest pięknie, jest wspaniale. Pamiętajcie, zawsze same dobre rzeczy, że nikt nie zaprzeczy. No dobra, jesteśmy na łajbie. Nie jest to katamaran, tak jak nas Tomasz zabrał ostatnio do pracy, ale też jest zajebiście. Wspaniale jest. Mówię, musimy teraz się czuć jak w tym, jak w Vaianie, potędze oceanu. No dobra, patrzcie, o. Jest, jest lina. To są w ogóle, patrzcie na ten klimacik.
Haya, achia. Achia. Dlatego wy tak rozkminialiście, jak się tym pływa.
<laughs>
Ja, no tak, ja rozkminiałem. No.
Wiesz, rachu, ciachu, wiesz, szybka lekcja. Na YouTubie oglądałem, wiem jak się żegluje. <laughs>
Co jeszcze usiąść obok ciebie? Ja tutaj wtedy robię wideo recording, ja...
Patrzcie na to, tu kapitan Jack Sparrow, kurwa. A tutaj na patencie supełek, węzełek, znaczy się będzie zaczepiany rachu, ciachu i on pokaże nam jak. O, tu zaciągnięte. O.
To jest imponujące.
Może jest.
No dobra, zaparkowaliśmy. Par...
I generalnie wylądowaliśmy na bezludnej wyspie, oprócz tych ludzi tam, tam i tam. Generalnie nie pokazuj tego, jesteśmy na bezludnej wyspie. I tylko my dostaliśmy taki zaszczyt zwiedzenia tej bezludnej wyspy w, w poszukiwaniu żółwi. Ale nie będziemy ich.
Ja ci, ja ci, ja ci żółwia pokażę. <laughs> Sebastian, jak ci się podobało mango?
Chujowo, bo nic nie zjadłem. Nic nie zjadłem, a się tak cieszyłem, bo mi powiedział, że idziemy zobaczyć mango. No to, no to dobra, się okazało, że mango.
Mangrove.
Ja zrozumiałem mango. Już się oblizywałem, wychodząc z tej łajby na tą bezludną wyspę, żeby pozrywać sobie, pojeść i w ogóle coś. Z... Przez to takie spodnie ubrałem, nie? Znaczy spodnie to już są spodenki z, z kieszeniami, bo chciałem te mango sobie pozrywać i do tych kieszeni powkładać, nie? No a się okazało, że to wcale nie jest owoc mango, tylko mangrove. I generalnie jakbym wiedział, to bym nie wyszedł z tej łajby. Zrobiłbym się drzemkę, bo mnie akurat to nie interesowało w ogóle. Ty nagrywasz?
<laughs> Tak, no.
Dobra.
<laughs>
Ale jaja, nie?
Dołączymy może to.
Missouri Sana.
Fajnie. Dzięki, ziomeczki.
<laughs> Jambo Bana.
Rodziny, nie?
Brawo!
Dzięki! Ziomeczki, dzięki. Kocham was naprawdę. Jesteście moją nową rodziną. Wy też czarnuchy. Tego się, tego się nie spodziewałem, naprawdę.
Wszystkiego najlepszego, Seba.
Dzięki.
sto lat, po tą osiemnastkę.
<laughs> Dzięki. Dziękuję. Królowo, dziękuję bardzo.
Sto lat, sto lat! Ale jak idealnie powiedziałeś w ogóle.
No, ja
Tak, tak, siadła. No to kochani, tak właśnie wyglądały pierwsze dni z Sebą, który właśnie montuje filmy. Ja niestety nie mam czasu nagrywać vlogów, bo jesteśmy w sumie cały czas zajęci projektami. Ale, ale ty masz łapę, stary, jak jesteś
Patrz, łapa, patrz. Jest potencjał. <clears throat> Jest potencjał, dobra koszula. I am some handsome.
kołnierzyk.
I teraz z vloga na vloga będziecie widzieli, jak się zmieniam, jak chudnę, bo tutaj pocę się. I mało jem, jeden posiłek dziennie, każdemu polecam.
<laughs> No, a my jesteśmy już w Aruszy, przylecieliśmy dzisiaj do Aruszy i najbliższe vlogi prawdopodobnie będzie montował Seba, będzie, znaczy nagrywał w sumie więcej niż ja, ale będą udostępniane, udostępniane u mnie na kanale, więc kochani, czekajcie na to.